Mama, jest coś słodkiego?
Ej, no ale ściągnij tą czapkę.
Nie, bo to jest czapka mojego ulubionego youtubera.
Max, nie będziesz mi siedział w czapce przy stole. Tato, cały dzień oglądasz te gówna. Włączyłbyś jakiś normalny film.
Nie wiesz, dziecko, że ten, kto ma pilot, ten ma władzę? Nie marudź.
Tato, mogę iść do Sandry?
Zapytaj mamy.
Hmm. Mamo, mamo, mogę iść do Sandry? Zapytaj taty. Tato!
Mamo, widziałem dzisiaj panią Kazię.
A dzień dobry powiedziałeś?
Nie, bo była na podwójnym gazie.
Max, zamknij tą lodówkę.
Ale jestem głodny.
Zaraz będzie ryba na obiad.
Się nie lubię ryby, dobrze wiesz o tym. Nie będę tego jadł.
No to najwidoczniej głodny nie jesteś, bo gdyby było inaczej, to byś zjadł to, co jest. Tato, widziałam dzisiaj w sklepie zoologicznym taką śliczną miseczkę różową dla Neli z takim napisem księżniczka. Kosztowała tylko pięćdziesiąt złotych. Dasz mi na nią? Proszę.
Myślisz, że sram pieniędzmi?
Hmm. Nie wiem, tak myślałam może o czerwonych szpilkach albo o czarnych. Wiesz, to zależy, które będą mi bardziej pasowały do tej sukienki.
Jak chcesz, to ci mogę moje gumiaki pożyczyć, też ci będą pasować. Dzień dobry, ja do Weroniki. No nie wiem, czy taki dobry. Córcia, tatuś jeszcze musi tylko jedną rzecz załatwić. Chodź, chodź, chodź.
Tato, obiecałeś, że nic już więcej nie będziesz pił. Zaraz wszystko powiem mamie.
Cicho! Nic nie mów matce. Spróbuj tylko matce powiedzieć, to zobaczysz. A jak mnie nie wydasz tym razem, to ci kupię nowe buty. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się podobał, także do zobaczenia w kolejnym odcinku. Wpadnijcie też na Facebooka, Instagrama i Snapchata. Pamiętajcie też o Instagramie Weroniki. I uwaga! Nie wiem, czy część z was wie, czy nie wie. Weronika, chodź, pokaż się tutaj. Otworzyliśmy swój własny sklep. Ojejku, Weronika jest za, za malutka, także podniosę ją do góry. O, taką ma koszulkę z naszego sklepu, już tutaj też ta koszulka była w filmie. Dodatkowo mamy też takie czapeczki na zimę, żeby było ciepło w główkę. Napis Penga. Penga, co oznacza po poznańsku pieniądze, hajs, jak to woli. I dlatego, żeby też hajs się was trzymał, to mamy taki portfelik na trzymanie hajsu, czyli pęgi. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!